Cześć, witam serdecznie na moim kanale i zapraszam na nową serię z gry retro, jaką postanowiłem nagrać. A jest to nic innego jak pierwsza część gry Resident Evil z PlayStation 1. Słuchajcie, po ograniu trzeciej części Resident Evil 3 Nemesis postanowiłem, że nagram także pierwszą już część tej kultowej gry. Zresztą widziałem, parę osób pisało mi pod komentarzami, że chciałoby, żebym zagrał i postanowiłem to zrobić przy okazji, sam sobie pogram. Słuchajcie, Resident Evil i pierwsza część. Któż nie zna tej już kultowej gry, od której tak naprawdę wszystko się zaczęło, cały tak zwany boom na wszystkie części starsze Resident Evil, a także na współczesne remake różnego rodzaju oraz także filmy, jakie mieliśmy na przestrzeni kilku, kilkunastu ostatnich lat. Naprawdę sporo tego jest. I to już naprawdę taki prekursor gier Survival Horror. W grze tej gra jest z 1996 roku, czyli już naprawdę lata temu nam się ukazała. Ja ogrywam Resident Evil Director's Cut, czyli wersję tak troszeczkę można powiedzieć wzbogaconą o różne elementy i wersję nieocenzurowaną. W grze będziemy grali ponownie Jill Valentine oraz Chrisem Redfieldem. Będziemy mogli sobie wybrać którą z postaci do wyboru. Za chwilkę się dowiecie, jak to wygląda. No i co mogę powiedzieć? Jill Valentine, Chris Redfield należą do oddziału STARS, czyli to grupa do zwalczania bioterroryzmu międzyświatowego. No i tutaj nasz tytułowy oddział, tak zwany STARS, zostaje rozbity, można powiedzieć, strzępy przez psy zarażone tym wirusem, gdzie akcja gry będzie działa się właśnie w posiadłości. Za chwilkę się dowiecie wszystko po filmiku, jak to będzie wyglądało. Tak to nieco słów ode mnie na wstępie. No i cała akcja będzie działa się właśnie nieopodal Raccoon City w posiadłości. Także słuchajcie, ja mam nadzieję, że będziecie się świetnie bawić przy tym tytule razem ze mną. Ja chyba z drugi raz w tą grę będę grał. To znaczy Resident Evil Director's Cut to chyba, wiecie co, nie grałem. Grałem chyba w tą podstawową wersję Resident Evil, tą taką najwcześniejszą, bez tych takich dodatków Directs. To będzie chyba moje pierwsze podejście. No i sobie słuchajcie, zobaczmy najpierw, jak to wyglądało kiedyś.
Tutaj mamy ułożenie, na pewno będę musiał się tutaj troszeczkę do tego wszystkiego przyzwyczaić, bo wiadomo, Resident Evil 3 jest troszeczkę bardziej już, <laughs> jeśli można powiedzieć, w porównaniu do pierwszej części, grą bardziej na czasie, no, jeśli mogę użyć takiego określenia, ale do wszystkiego dojdziemy. Mamy także wibracje, no i czasami mogą się takie rzeczy, widzicie, dziać. Ja gram na emulatorze, jak nieraz już wspomniałem. Także słuchajcie, no może zaczniemy sobie rozgrywkę i filmik wprowadzający. Ja wam tutaj już nie będę dłużej przedłużał, bo na pewno sami chcecie zobaczyć, jak to gra wygląda, chociaż na pewno dużo osób wie, ale po latach fajnie sobie przypomnę. Także zaczynamy New Game. No i widzicie, mamy tutaj właśnie już Direct Cut, czyli mamy różne tryby, czyli oryginalną, początkującą, Arrange. Te tryby ja czytałem, że od czegoś się różnią. Ja chyba sobie wezmę, no właśnie w sumie sam nie wiem, czy wziąć oryginalną. Chyba sobie weźmiemy oryginalny tryb rozgrywki, myślę, co? Albo nie, weźmiemy sobie beginner, czemu nie? Resident Evil, czyli też ten tytułowy tekst. No i tak jak wspomniałem wam wcześniej, mamy Chrisa Redfielda, należący do oddziału STARS, widzicie jego legitymacja, oraz Jill Valentine także. No i tak, w zależności, którą postać wybierzemy, różnią się troszeczkę między sobą, to znaczy, jeżeli weźmiemy Chrisa, on jest oczywiście bardziej wytrzymały na różnego rodzaju ataki zombiaków czy innych bestii w posiadłości, ale za to ma mniej miejsca w ekwipunku. Natomiast jeżeli weźmiemy Jill Valentine, jest oczywiście słabsza, bo jest kobietą, ale za to ma większą ilość ekwipunku po prostu w menu swoim. Także chyba ja jednak wolę Jill wziąć, wiecie co? Mimo że jestem facetem, ale zawsze to jest więcej miejsca, to nie musimy się zawracać wielokrotnie po jakieś rzeczy, żebyśmy się nie kręcili. Także okej, bierzemy sobie Jill Valentine. No i będzie filmik pewnie wprowadzający. Obejrzyjcie sobie w spokoju, ja na razie się przymknę. Podkręcę wam głos. I na razie cisza z mojej strony.
Alpha Team is flying around the forest zone situated in northwest Raccoon City, where we're searching for the helicopter of our compatriots Bravo Team, who disappeared during the middle of our mission.
Chris, you haven't found it?
No, I haven't found it yet. Bizarre murder cases have recently occurred in Raccoon City. There are outlandish reports of families being attacked by a group of about 10 people. Victims were apparently eaten. Bravo Team went to the hideout of the group and disappeared.
Look, Chris!
It was Bravo Team's helicopter. Nobody was in it. But strangely, most of the equipment was still there. However, we soon discovered why.
Hey! Come here!
Joseph!
No! Don't go! Jill, run for that house!
No i dobrze, tak jak widzicie, trafiliśmy, a jeszcze chwilkę, w rolach głównych.
Chris Redfield, Jill Valentine, Barry Burton, Rebecca Chambers, Albert Wesker. Resident Evil.
Ach, jaki to robiło klimat kiedyś, powiem wam, miałem się nie odzywać, ale jeszcze tutaj będzie rozmowa, to za chwilkę sobie troszeczkę wam tutaj wyjaśnię co i jak, ale obejrzymy, bo pewnie będzie rozmowa między członkami oddziału.
What is this?
Wow! What a mansion!
Captain Wesker, where's Chris?
Stop it! Don't open that door!
But Chris is...
What is it?
Maybe it's Chris. Now, Jill, can you go?
I'm going with you. Chris is our old partner, you know.
Okay, let me handle this.
Stay alert!
A dining room.
Dobrze, słuchajcie, więc tutaj właśnie zaczynamy sobie już przygodę. Na początku, żeby wam wyjaśnić co nieco. Oddział właśnie ten starszy został wysłany w celu odnalezienia oddziału innego Bravo Team, który się rozbił gdzieś nieopodal Raccoon City. No i na miejscu okazało się, że helikopter, który rozbił się z tej poprzedniego oddziału, a nikogo na miejscu nie było. No i w międzyczasie właśnie widzieliście, zaatakowało nas te psy. No i w ten sposób znaleźliśmy się właśnie w czteroosobowym oddziale w tej posiadłości. No oczywiście tak chwilkę tam rozmowy było. Widzieliście, że Chris Redfield gdzieś tam zaginął. Gdzieś jest w tej posiadłości, ale gdzie to nie wiadomo. No i za chwilkę będziemy sobie już tutaj rozgrywkę mieli. Słuchajcie, co się rzuca w oczy, ale to za moment, ja może sobie podejdę najpierw do... To jest chyba Barry.
What?
Posłuchajmy.
What is this?
What is it?
Blood. Jill, see if you can find any other clues. I'll be examining this. Hope this is not Chris's blood.
Słuchajcie, jesteśmy w posiadłości, no i zaczyna nam się rozgrywka. Ja się jeszcze tutaj na chwileczkę zawrócę. Co w tej grze jest świetnego? Na pewno świetny jest ten film wprowadzający do gry. I mówię wam autentycznie, że teraz grając ten tytuł, oglądając ten filmik, a jeszcze chwilkę.
Investigate if you hear any gunfire.
Dobra, chyba na chwilę jednak musimy tutaj iść. Grając ten tytuł po tylu latach, oglądając ten filmik, czuć klimat. Powiem wam, że naprawdę czuć ten klimat mocno. Tego zaszczucia, takiego osamotnienia w tej dużej posiadłości. Jeszcze ten film z prawdziwymi aktorami, który jest przedstawiony właśnie w filmie wprowadzającym. Wyobraźcie sobie, jakie to kiedyś musiało robić ogromne wrażenie, bo jestem pewny, że na pewno robiło. To jest coś świetnego, naprawdę. No i tutaj mamy ekwipunek. Czekajcie, mam go w tej chwili, czy nie? Jeszcze już nie pamiętam tego sterowania.
Być może przez chwilę nie mogę jeszcze. A nie, poczekajcie, mam chyba nóż. Aha, już mogę. Muszę się zapoznać troszeczkę ze sterowaniem. Bierzemy tak. I do dołu, ok. Słyszymy, jak nam zegar tam bije. Aha, dobra. Musimy oszczędzać tutaj oczywiście amunicję. Dobra, posłuchamy. Mogę z nim porozmawiać? Barry tutaj bada nam miejsce zdarzenia. No i będziemy szukali Chrisa Redfielda, który gdzieś się znajduje. No i to jest właśnie mapka, w ten sposób to wygląda. Widzicie tam las i w lesie mamy właśnie tę całą posiadłość. Mamy jakieś tutaj, jeśli chodzi o dane, tu pewnie jakieś ze sterowaniem też będzie. Czekajcie, jak to się otwiera? Nie mogę tego otworzyć, jak to się otwiera? Jeszcze raz. Wciskam X, ale nie wiem, czemu nie mogę. O co chodzi? Być może na razie jeszcze nic tutaj nie mamy. Dobra, grajmy sobie. Zapiszę sobie jeszcze raz grę, może na drugim save'ie. No jeszcze raz wspomnę, na pewno to robiło piorunujące wrażenie. Ten filmik wprowadzający z prawdziwymi aktorami. Świetna sprawa, naprawdę. Dobra, wchodzimy w pierwsze drzwi, charakterystyczne ujęcia wejść w niektóre pomieszczenia właśnie. No i właśnie te różne ujęcia kamer. Co my tu mamy? Aha, i ten kultowy już taka wstawka, pamiętacie ją zapewne, nie jeden z nas. I ten zombiak, pierwszy zombiak, który gryzie jakąś tam postać. No i pierwszy starcie z pierwszym zombiakiem po tylu latach. Patrzcie, jaka krew, jak to kiedyś wyglądało, co? Czy on jeszcze żyje? Krew się rozlała, czyli już prawdopodobnie jest zabity. No i to jest właśnie jeden z członków właśnie Bravo Team Stars. Ale zauważcie, że w grze nie uświadczymy zbyt dużo. Ale poczekajcie, ja nie wiem, czy to jeszcze w filmiku nie będzie. Zbyt dużo muzyki. Gra charakteryzowała się tym lata temu, że mieliśmy praktycznie same odgłosy gry. To też na pewno budziło taki niepokój, taki strach, jeśli chodzi o ten tytuł, o tą pierwszą część. Ciasne korytarze, poczucie zaszczucia. To wszystko zbliżało się do klimatu tej już kultowej gry. No i mamy filmik.
Barry?
What is it?
Watch out! It's a monster!
Let me take care of this.
No, idą potwory. No Barry widać ma porządną giwerę.
What is it?
Kenneth was killed too. Maybe by this creature. Anyway, let's report this to Wesker.
No i ta postać, ten gościu też tam został zabity przez zombiaka. No jak wiadomo, jak to w pierwszej części Resident, jeszcze nie wiemy, jak te zombiaki są zombiakami, że tak powiem, jak one się, tak to jest cały ten wirus, nic tutaj, wszystko jest po prostu niewiadome. No i musimy teraz iść do Weskera i powiedzieć mu, że jeden z członków z Bravo Team został właśnie zabity przez zombiaka. Będzie tutaj krótka rozmowa. No ale Wesker tajemniczy jak zwykle.
Wesker!
Zniknął nam.
Help me look for him, Jill. And don't leave this hall for the time being.
No i widzicie, już mamy kolejną postać, której po prostu nie ma. Już Wesker gdzieś nam zaginął. W każdej części Resident Evil Wesker był to postacią dość tajemniczą. Zawsze był związany w jakiś spisek. No i nie inaczej będzie tutaj. Ten, kto się orientuje. Poczekajcie.
Find anything, Jill?
Nothing. What is this all about? I can't figure it out at all.
Beats me, too.
Now it's Wesker's time to disappear. I don't know what's going on.
Well, it can't be helped. Let's search for him separately. I'll check the dining room again.
Okay, I'll try the door on the opposite side.
This mansion is gigantic. We could get into trouble if we get lost. We should start from the first floor, okay? And Jill, here's a lockpick. It might be handy if you, the master of unlocking, take it with you.
Dostaliśmy wytrych od Barry'ego.
Thanks. Maybe I'll need it.
Na pewno ci się przyda, Jill.
Listen, if something happens, let's meet up in this hall. This time I'll be there.
Dobrze, Barry wraca do pokoju jadalnego, a Jill po prostu będziemy tutaj przeszukiwali pomieszczenia w poszukiwaniu właśnie pozostałych członków. No i wiecie co, jeszcze tutaj na chwilkę pokażę wam, akurat ten moment pamiętam, jeżeli byśmy chcieli wyjść z posiadłości, patrzcie, załączy nam się wstawka. Oglądajcie.
Widzicie? Psiaki. Nic tak z tego nie wyjdziemy. Jest zbyt niebezpiecznie, żebyśmy stąd wyszli. Dobrze, słuchajcie, wiecie co? Ja myślę, że w tym odcinku chyba sobie zrobimy koniec. Chciałem taki zrobić odcinek troszeczkę krótszy, wprowadzający was do tej serii, a od przyszłego odcinka zaczniemy już tytuł rozgrywkę, już tak na całość. Mam nadzieję, że ten tytuł Wam się naprawdę spodoba, bo naprawdę fajnie sobie wrócić jest po tylu latach do tak kultowej już gry, kultowej gry, które, jak już mówiłem wcześniej, wszystko się od niej zaczęło. Także napiszcie mi koniecznie w komentarzu, czy fajnie, że też nagrywam dla Was ten tytuł, no i dla siebie, bo też lubię po prostu sobie przypomnieć stare tytuły. Napiszcie mi jakiś komentarz, subskrybujcie mój kanał, będzie mi bardzo miło z Waszej strony. Polubcie, udostępnijcie, bo myślę, że udostępnienie tego filmu też jest fajną sprawą, żeby ludzie sobie przypomnieli, szczególnie starsi chyba widzowie na moim kanale. Także ja się będę z Wami w tym odcinku żegnał. Serdecznie zapraszam na kolejne. Do zobaczenia w kolejnych. Cześć!